Rozdział czterdziesty pierwszy. Książka Krishna. Złamanie łuku na arenie ofiarnej. Po opuszczeniu domu kwiaciarza Krishna i Balarama ujrzeli młodą garbuszkę noszącą przez ulicę tacę z papką sandalową. Ponieważ Krishna jest rezerwuarem wszelkich przyjemności, chciał rozweselić swoich towarzyszy, uczynając sobie żart z garbuszką. Krishna zwrócił się do niej, mówiąc: O wysoka młoda kobieto, ponieważ mikim jesteś, powiedz, dla kogo niesiesz tą sandalową papkę. Myślę, że powinnaś ofiarować ją mnie i jeśli to zrobisz, jestem pewny, że spotka cię szczęście. Krishna jest najwyższą osobą Boga i wiedział on wszystko o garbusce i poprzez swoje pytanie dawał go zrozumienie, że nie ma potrzeby służyć demonowi. Lepiej służyć Krishnie Balaramie i w ten sposób uwolnić się od skutków grzechów. Kobieta odpowiedziała Krishnie: Mój drogi Shyamasundaro, drogi piękny czarny chłopcie, wiedz, że jestem służącą Kamsy i codziennie zanoszę mu tą papkę sandalową. Król jest bardzo zadowolony ze mnie i z mojej służby, ale teraz widzę, że nie ma nikogo, kto byłby bardziej godny tej służby niż wy, dwój bracia. Zauroczona pięknymi sylwetkami Krishny i Balaramy, ich mową, uśmiechem, spojrzeniem i innymi czynami, garbuszka zaczęła smarować ich ciała papką sandalową z wielkim zadowoleniem i oddaniem.
Dwój transcendentalni żebracy, Krishna i Balarama, byli z natury bardzo piękni, mieli piękne karnacje i byli wspaniale przystrojeni w kolorowe szaty. Górna część ich ciał byli już bardzo piękne, ale kiedy garbuszka posmarowała ich maścią sandalową, wyglądali jeszcze bardziej atrakcyjnie. Krishna był bardzo zadowolony z jej służby i zaczął zastanawiać się, w jaki sposób ją nagrodzić. Innymi słowy, aby przyciągnąć uwagę Pana, bhaktowie świadomi Kryszny muszą służyć Mu z wielkim oddaniem i miłością. Nie można zadowolić Kryszny żadnym, żadnym innym czynem, jak tylko transcendentalną służbą miłości do Niego. Myśląc w ten sposób, Pan Kryszna przycisnął stopą garbuszki palcem swojej stopy i, uchwyciwszy swoimi palcami jej policzki, lekko szarpnął ją w górę, aby ją wyprostować. Garbuszka natychmiast przemieniła się w prostą, piękną dziewczynę z szerokimi biodrami, wysmuklą kibicją i łagodnymi kształtnymi piersiami. Ponieważ Krishna zadowolony był z jej służby i ponieważ dotknięta została jego ręką, stała się najpiękniejszą z wszystkich dziewcząt. To wydarzenie świadczy o tym, że przez służenie Krishnie bhakta natychmiast awansuje do najbardziej wyniosłej pozycji. Służba oddania ma taką moc pod każdym względem, że każdy, kto zaczyna ją pełnić, osiąga wszystkie boskie cechy i kwalifikacje. Ta garbata kobieta ujęła Krishnę nie swoim pięknem, ale swoją służbą. Skoro tylko usłużyła Krishnie, natychmiast stała się najpiękniejszą kobietą. Osoba świadoma Krishny nie musi być piękna, ale też nie musi posiadać żadnych kwalifikacji. Piękna i pełna zalet staje się ona, będąc świadomą Krishny, pełniąc dla niego służbę. Kiedy kobieta ta została przemieniona dzięki łasce Krishny w niezwykle piękną młodą dziewczynę, w naturalny sposób czuła się bardzo zobowiązana Krishnie i ponadto zauroczona została jego pięknem. Bez wahania pochwyciła koniec jego szaty i zaczęła ją miąć. Uśmiechała się kokieteryjnie i zauważyła, że jest powodowana pożądliwymi pragnieniami. Zapomniała, że znajduje się na ulicy i przed starszym bratem Krishny i jego przyjaciółmi.
Otwarcie zaproponowała Krishnie: Mój drogi bohaterze, nie mogę zostawić cię w ten sposób. Musisz przyjść do mojego domu, już zauroczona zostałam twoim pięknem, więc muszę przyjąć cię należycie, gdyż jesteś naj, najlepszym spośród wszystkich mężczyzn. Ty również musisz być dla mnie bardzo miły. Prostymi słowami zaproponowała, by Krishna przyszedł do jej domu i zaspokoił jej pożądliwe pragnienia. Krishna oczywiście czuł się trochę nieswojo przed swoim starszym bratem Balaramą, ale wiedział, że dziewczyna po prostu została im zauroczona. Dlatego jedynie uśmiechnął się na niej słowa. Patrząc na swoich przyjaciół pasterzy, odpowiedział dziewczynie: Moja droga, piękna dziewczyno, jestem bardzo rad z twojego zaproszenia i przyjdę do twojego domu, skoro tylko doprowadzę do końca inne sprawy tutaj. Taka piękna dziewczyna jak ty jest jedyną pociechą dla osoby takiej jak ja, gdyż jestem z dala od domu i nie jestem żonaty. Z pewnością, jako odpowiednia przyjaciółka, możesz przynieść nam ulgę od wszelkiego rodzaju niespokojnych myśli. W ten sposób, używając słodkich słów, Krishna usatysfakcjonował dziewczynę i pozostawiając ją tam, Krishna udał się w kierunku ulicy przy placu targowym, gdzie mieszkańcy przywitywali go różnymi darami, szczególnie orzechami betel, kwiatami i drzewem sandalowym. Kupcy z placu targowego wielbili Krishna Balaramów z wielkim szacunkiem. Kiedy Krishna przechodzał się ulicą, wszystkie kobiety z okolicznych domów wychodzili, aby go zobaczyć, i niektóre z młodszych prawie zamdlali, zauroczone jego pięknem. Ich włosy rozplątali się, ciasne szaty rozluźniali, a one sami nie wiedzieli, gdzie się, gdzie się znajdują się. Krishna następnie zapytał mieszkańców Mathury o położenie miejsca ofiary. Kamsa przygotował ofiarę zwaną Dhanurjagya i aby w jakiś sposób zamanifestować ją wyjątkowość, umieścił w pobliżu ołtarza ofiarnego wielki łuk. Łuk ten był niezwykle potężny i piękny, przypominając swoim wyglądem tęczę na niebie, a strzegło go wielu policjantów i strażników króla Kamsy.
Kiedy Krishna i Balarama zbliżyli się do tego luku, ostrzeżono ich, by nie podchodzili bliżej, ale Krishna zlekceważył to ostrzeżenie. Siłą przedostał się do niego i natychmiast wziął go w swoją lewą rękę. Po napięciu go w obecności tłumów, szarpnął nim i rozłamał go w środku na dwie części, dokładnie tak, jak słoń łamie trzcinę cukrową na polu. Wszyscy obecni podziwiali siłę Kryszny i trzask łamanego łuku napełnił niebo i ziemię i dobiegł również do Kamsy. Kiedy Kamsa usłyszał, co się zdarzyło, zaczął obawiać, obawiać się o swoje własne życie. Natomiast strażnik, który stał przy luku i miał go pilnować, wpadł w furię. Rozkazał swoim ludziom, by złapali za broń, a sam zaczął biec w kierunku Kryszny, krzycząc: aresztować go, aresztować, zabić go, zabić! Krishna i Balarama zostali otoczeni. Kiedy ujrzeli rozsierdzonych strażników, sami rozgniewali się bardzo i podniosli dwie części złamanego łuku, zaczęli bić nimi nacierających napastników. Robiło się coraz większe zamieszanie i Kamsa posłał mały oddział wojskowy, który miał wesprzeć strażników, ale Krishna i Balarama zaczęli walczyć również z nimi i zabili ich wszystkich. W tym wydarzeniu Krishna nie wszedł na arenę ofiar, lecz wyszedł poza jej obręb i skierował się do obozowiska, gdzie zatrzymali się pasterze Vrindavany. Po drodze z wielką przyjemnością odwiedził różne miejsca Mathury. Będąc świadkami czynów i nadzwyczajnej siły Kryszny, wszyscy mieszkańcy Mathury zaczęli uważać dwóch braci za półbogów, którzy zstąpili do Mathury i patrzyli na nich z wielkim podziwem. Dwaj bracia spacerowali beztrosko ulicami, nie dbając o prawa i nakazy Kamsy. Kiedy nadszedł, wie, nadszedł wieczór, Krishna i Balarama udali się ze swoimi przyjaciółmi na peryferię miasta, gdzie zgromadzone byli wszystkie ich wozy. W ten sposób Krishna i Balarama dali znać Kamsie o swoim przybyciu, dzięki czemu mógł on zrozumieć, jak srogie niebezpieczeństwo oczekuje go następnego dnia na arenie ofiarnej.
Kiedy Krishna i Balarama wyruszali z Vrindavany do Mathury, mieszkańcy Vrindavany wyobrażali sobie wielkie szczęście mieszkańców Mathury, którzy będą mogli ujrzeć niezwykle piękno Krishny, wielbionego przez jego czystych bhaktów oraz boginię fortuny. Przewidywania mieszkańców Vrindavany spełnili się do, co do joty, gdyż mieszkańcy Mathury byli całkowicie usatysfakcjonowani widokiem Krishny. Kiedy Krishna powrócił do obozu, zaopiekowali się nim jego słudzy, którzy umyli jego lotosowe stopy, ofiarowali mu wygodnie miejsce do siedzenia oraz mleko i smaczny posiłek. Po zjedzeniu kolacji i obmyśleniu planu na dzień następny, Krishna udał się na spoczynek i spokojnie zasnął. Tak oto minęła noc. Z drugiej strony, kiedy Kamsa dowiedział się o złamaniu jego wspaniałego łuku i zabiciu strażników żołnierzy, częściowo zaczął zdawać sobie sprawy z mocy Najwyższej Osoby Boga. Zdał sobie sprawę z tego, że teraz oto pojawił się ósmy syn Devaki i, i że zbliża się czas jego śmierci. Myśląc o swojej bliskiej śmierci, nie mógł spać przez całą noc. Męczyli go różne koszmary i domyślał się, że zarówno Krishna, jak i Balarama, którzy przyjechali do miasta, są zwiastunami jego śmierci. Przed oczami Krishny zaczęły się jawić różne niepomyślne znaki, zarówno jak jawie, jak i we śnie. Kiedy spojrzał w zwierciadło, nie zobaczył swojej głowy, chociaż ją jeszcze miał. Kiedy spojrzał na niebo, gwiazdy dwoili mu się przed oczami. Widział dziury w swoim cieniu i cierpiał z powodu głośnego brzęczenia w uszach. Wydawało mu się, że wszystkie drzewa zrobione są ze złota i nie widział śladu swoich stóp na piasku czy w glinie. We śnie widział różnego rodzaju duchy więzione w powozach zaprzęgniętych w osły. Śniło mu się również, że ktoś podał mu truciznę, a on ją wypił. Miał również sen, że spacerował nago, mając na sobie tylko girlandę kwiatów i smarował swoje ciało olejem. W ten sposób zarówno jak na jawie, jak i podczas snu Kamsa ujrzał różne znaki śmierci i zrozumiał, że teraz jest ona czymś nieuniknionym, nieuniknionym.
Dlatego z wielkiego niepokoju nie mógł spać przez całą noc. I kiedy tylko noc minęła, zaczął skąpliwie przygotowywać się zawody zapaśnicze. Arena zapaśnicza została dokładnie uprzątnięta i udekorowana flagami, festonami i kwiatami, a rozpoczęcie zawodów ogłoszono biciem w bębny. Z powiewającymi chorągwiami i flagami podium wyglądało bardzo pięknie. Dla honorowych widzów, królów, braminów i kszatriów przygotowano odpowiednie galerie. Królowie zasiedli na tronach, a inni na swoich odpowiednich miejscach i w końcu przybył ten też Kamsa, otoczony swoimi sekretarzami i ministrami, i zajął miejsce na podwyższonej platformie specjalnie przeznaczonej dla niego. Na nieszczęście, chociaż siedział bezpiecznie pośrodku całej swojej świty, jego serce biło mocno ze strachu przed śmiercią. Okrutna śmierć nie zważa nawet o osoby takie potężne jak Kamsa. I kiedy nadchodzi śmierć, nie bierze ona pod uwagę niczyj wzniosłej pozycji. Kiedy wszystko było już gotowe, na arenę weszli zapaśnicy, którzy mieli popisywać się swoimi umiejętnościami przed zgromadzeniem. Byli udekorowani błyszczącymi ornamentami i szatami. Wśród nich byli tacy słynni zapaśnicy jak Chanura, Mushtika, Shala, Kuta, Tushala. Ożywieni koncertem muzycznym poruszali się ochoczo. Kamsa przywitał również wszystkich pasterzy, którzy przybyli z Vrindavany na czele z Nandą Maharadżą. Po ofiarowaniu Kamsie produktów mlecznych, które przywieźli ze sobą, pasterze zajęli swoje odpowiednie miejsca po jednej stronie króla, a na platformie specjalnie przeznaczonej dla nich. I w ten sposób Bhaktivedanta kończy objaśnienie do czterdziestego pierwszego rozdziału książki Krsna zatytułowanego Złamanie łuku na arenie ofiarnej. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.